Do 30 kwietnia trwała weryfikacja formalna oraz merytoryczna propozycji projektów złożonych w ramach budżetu obywatelskiego naszego miasta. Mieszkańcy łącznie złożyli 5 wniosków, w tym jeden dotyczył młodzieżowego budżetu obywatelskiego. Jeden projekt został odrzucony przez komisję weryfikacyjną ze względu na niespełnienie warunku dotyczącego własności gruntu.
Na dzień dzisiejszy trwa jeszcze procedura odwoławcza, która potrwa do 30 kwietnia. Od 1 maja do 15 maja mieszkańcy miasta będą mogli zapoznać się z wynikami oceny oraz listą projektów, która zostanie poddana pod głosowanie.
Pierwszy projekt zakłada uporządkowanie terenów w Lasku Miejskim w Brodnicy.
W ramach projektu zaplanowano uporządkowanie terenu, zrobienie nowych nasadzeń zielonych, uporządkowanie również alejek pieszych, wykonanie oświetlenia, a także ustawienie architektury małej, to znaczy kosze na śmieci, ławki. Projekt przewiduje również utworzenie zielonej polany trawiastej, na której będą znajdowały się stoliki rekreacyjne, a także wiata wypoczynkowa. Całkowita wartość projektu to 560 tysięcy złotych. Projekt przeszedł pozytywnie ocenę formalno-merytoryczną i został przyjęty przez komisję oceniającą wnioski. Kolejny projekt dotyczy rozbudowy ulicy Kościelnej poprzez utworzenie dodatkowego pasa ruchu od przepompowni ścieków do skrzyżowania z ulicą Sienkiewicza, a także wybudowanie wiaty przystankowej. Projekt został oszacowany przez wnioskodawcę na kwotę ponad 340 tysięcy złotych. Trzeci projekt dotyczy utwardzenia nawierzchni drogi łączącej ulicę Kochanowskiego i Korczaka. W ramach projektu wnioskodawca przewidział utworzenie również miejsc postojowych. Całkowita wartość projektu wyniosła 320 tysięcy złotych. Projekt również przeszedł pozytywnie ocenę formalno-merytoryczną.
Kolejny projekt został odrzucony przez komisję weryfikacyjną. Niestety utworzenie infrastruktury do wodowania jednostek pływających nie jest możliwe ze względu na niespełnienie warunku dotyczącego własności gruntu.
W ramach projektu wnioskodawca przewidział utwardzenie drogi oraz wykonanie chodnika. Projekt nie uzyskał pozytywnej oceny w toku przeprowadzonej oceny z uwagi na niespełnienie kryterium własności gruntu.
W tym roku została wydzielona pula pieniędzy, która zostanie przeznaczona na młodzieżowy budżet obywatelski. Wpłynęła jedna propozycja.
Jeden z wniosków, który został złożony w ramach Młodzieżowego Budżetu Obywatelskiego, dotyczy inwestycji polegającej na utworzeniu tras biegowych w Lasku Miejskim Brodnicy.
Wnioskodawca przewidział dwie trasy o długości 1300 metrów oraz 700 metrów, a także uporządkowanie terenu i montaż tablic informacyjnych. Wartość projektu wyniosła 29 700 zł.
Głosowanie mieszkańców Brodnicy na projekty ruszy od 16 maja, potrwa do końca miesiąca. Głosować można będzie poprzez wypełnienie karty do głosowania.
Wszystkie karty do głosowania będą dostępne na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Brodnicy pod adresem www.brodnica.pl w zakładce Budżet Obywatelski. Każdy mieszkaniec będzie miał prawo wzięcia udziału w głosowaniu pod warunkiem, że ukończył 18 rok życia w przypadku budżetu obywatelskiego lub też jest w wieku poniżej 21 roku życia w przypadku młodzieżowego budżetu obywatelskiego. Karty do głosowania będą dostępne, jak już wspomniałam, na stronie internetowej, ale również będą wyłożone w Urzędzie Miejskim Brodnicy, w Kancelarii Ogólnej mieszczącej się na parterze budynku.
Karty do głosowania wrzucać będzie można do urny w holu budynku Urzędu Miejskiego w Brodnicy w godzinach jego urzędowania.
Te osoby, które nie będą mogły udać się do Urzędu Miejskiego, mogą przesłać karty do głosowania listownie, adresując je na adres Urzędu Miejskiego w Brodnicy, ulica Kamionka 23, dopisując na kopercie głosowanie budżet obywatelski. Kolejną formą głosowania jest przesłanie karty elektronicznie. Tutaj osoby głosujące będą musiały wypełnić kartę do głosowania, zeskanować dokument, a następnie przesłać na adres dedykowany budżetowi obywatelskiemu.
Przypomnijmy, w budżecie miasta na budżet obywatelski rokrocznie zabezpieczana jest kwota 600 tysięcy złotych. W ramach budżetu partycypacyjnego zrealizowana została już inwestycja w szkole podstawowej nr 2, a w trakcie realizacji jest tak zwana integralnia przy Brodnickim Domu Kultury. Ruszyły prace związane z utworzeniem otwartej strefy aktywności na osiedlu Michałowo. Siłownia zewnętrzna, strefa relaksu i plac zabaw znajdować się będą na ulicy Matejki. Przetarg, który wygrała firma Jordan z Torunia, zakłada utworzenie strefy aktywności o łącznej powierzchni prawie 450 m2.
Inwestycja polega na utworzeniu otwartej strefy aktywności składającej się z siłowni zewnętrznej o nawierzchni trawiastej powierzchni 108 m2, wyposażonej m.in. w biegacz, wioślarz i orbitrek. Strefy relaksu o nawierzchni z płyt betonowych powierzchni 96 m2, zawierającej stół szachowy oraz stół tenisowy. W ramach inwestycji powstanie również plac zabaw o charakterze sprawnościowym z nawierzchnią piaskową o powierzchni 242 metrów. Wyposażony on będzie m.in. w zestaw zabawowy, piramidę sprawnościową oraz huśtawkę Orle Gniazdo.
Całość zostanie ogrodzona ażurowym ogrodzeniem panelowym.
Wartość inwestycji to około 225 tysięcy złotych.
Również ze środków Urzędu Miejskiego w Brodnicy zakończono prace związane z realizacją pierwszego etapu budowy placu zabaw przy ulicy Truskawkowej w Brodnicy.
Plac został wyposażony w zestaw zabawowy, huśtawkę podwójną oraz piaskownicę. Koszt inwestycji to prawie 60 tysięcy złotych.
Tegoroczny kalendarz kulturalny imprez letnich w Brodnicy zapowiada się bardzo ciekawie. Od koncertów, festiwali, festynów poprzez Święto Województwa i Astrofestiwal, a skończywszy na jarmarku ekologicznym, brodniczanie i goście z całą pewnością nie będą mogli narzekać na brak nudy. Podczas wydarzeń w Brodnicy na scenie pojawią się takie gwiazdy jak Piasek, Phil, Kasia Popowska, Czadoman, Teresa Werner, Marcin Daniec, Borixon, Paluch czy też Reggaeside. Pierwsze wydarzenie, trzeci festyn Małych Ojczyzn, odbędzie się już 11 maja na Przedzamczu w Brodnicy.
11 maja zagra dla Państwa Czadoman, ale oprócz niego wystąpią na scenie młodzi artyści z Brodnicy i powiatu brodnickiego.
Kolejną imprezą plenerową będzie 8 czerwca również na Przedzamczu w Brodnicy Astrofestiwal organizowany w ramach Święta Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Wielkim wydarzeniem czerwcowym jest również 8 czerwca, po raz pierwszy odbywający się w naszym mieście dzień z okazji Święta Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Organizatorem tego wydarzenia jest oczywiście pan marszałek, ale miasto jest partnerem Wielkiego Festiwalu Astrofizyki, a gwiazdą tego festiwalu, a gwiazdą tego wydarzenia będzie Piasek.
Tydzień później, od 14 do 16 czerwca, trwać będą w naszym mieście Dni Brodnicy. Burmistrz Brodnicy dla mieszkańców przygotował bogatą ofertę kulturalną.
14 czerwca zapraszamy na czwarte Międzynarodowe Spotkania Bardów do Pałacu Anny Wazówny. 15 czerwca zaśpiewają dla Państwa Teresa Werner z zespołem, Kasia Popowska z zespołem oraz Phil. A 16 czerwca na Brodnickim Dużym Rynku wystąpi Marcin Daniec i grać będzie nasz zespół Do Dna.
Kolejnym już na stałe wpisanym do kalendarza imprez wydarzeniem będzie 14. Międzynarodowy Jarmark Ekologiczny. Odbędzie się 21 lipca na Brodnickim Przedzamczu.
Podczas jarmarku wystąpią zespół muzyki cygańskiej, zespół grający utwory Boney M oraz wielki zespół Orkiestra z Mykanowa, prawie 100 muzyków na scenie.
Początek sierpnia tradycyjnie zarezerwowany jest na młodzieżowy festiwal Rap and Reggae Night. Tegoroczną gwiazdą festiwalu będzie Paluch, Borixon i Reggae Side.
Na zakończenie lata, ostatnia niedziela sierpnia, to występ artystów z Teatru Śląskiego, którzy zagrają i zaśpiewają największe hity, przeboje dżemu.
Oprócz tego w sezonie letnim odbywać się będą wydarzenia dofinansowane przez Urząd Miejski w Brodnicy, przygotowane przez organizacje pozarządowe oraz letnie niedzielne koncerty na Dużym Rynku w Brodnicy organizowane przez Brodnicki Dom Kultury. Szczegółowe informacje na temat imprez znajdą się na stronie www.brodnica.pl oraz na facebookowym profilu miasta.
Zapraszamy serdecznie. Śledźcie Państwo nasze wydarzenia na Facebooku i na oficjalnej stronie miasta. Bądźcie z nami.
12 par małżeńskich w kwietniu obchodziło swoje złote gody. 50 lat wspólnego życia to okazja do złożenia przez władze Brodnicy gratulacji i życzeń oraz wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie.
Drodzy Państwo, mam tego świadomość, że Państwa życie nie opiewało tylko w radosne chwile, ale zdawało się również smutne. Wiem, że codzienność życia, dbanie o chleb powszedni, o zdrowie rodziny, o wykształcenie dzieci, o wychowanie dzieci, ale również o praworządność i uczciwość w życiu publicznym i rodzinnym poświęciliście Państwo najlepsze lata swojego życia. Za to serdecznie dziękuję. Udowodniliście swoim postępowaniem, że nie sztuką jest pokochać, ale sztuką jest wytrwać. Szanowni Państwo, jesteście wzorem i przykładem dla tych wszystkich par, które będą chciały zawrzeć nowy związek małżeński. My wszyscy powinniśmy czerpać z Państwa doświadczenia, wiedzy, tak żeby godnie i uczciwie dotrwać jak Państwo do jubileuszu 50-lecia pożycia małżeńskiego. Drodzy Państwo, z tej okazji przyjmijcie ode mnie jak najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności. Drodzy jubilaci, trwajcie nam w miłości i zdrowiu przez wiele, wiele długich lat.
W imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej medale wręczył burmistrz Brodnicy przy współudziale przewodniczącego Rady Miejskiej w Brodnicy. Medale otrzymali Ewa i Jerzy Babscy, Łucja i Janusz Brzuskiewicz, Teresa i Lech Cześnik, Jadwiga i Franciszek Giemza, Teresa i Donat Grodkowscy, Krystyna i Edmund Jamroży, Bogumiła i Jan Kaszlewicz, Irena i Józef Małeccy, Barbara i Henryk Pieczkowscy, Jadwiga i Mieczysław Szterka, Teresa i Kazimierz Zawada oraz Lidia i Józef Zakrzewscy.
Serdecznie panu gratuluję.
Zapraszamy do majowego świętowania w naszym mieście. W długi weekend odbędzie się wiele wydarzeń, począwszy od uczczenia 15. rocznicy wejścia Polski do Unii Europejskiej, poprzez obchody 74. rocznicy zakończenia II wojny światowej i święto flagi, święto kolorów, koncerty i turnieje, a na festynie Małych Ojczyzn skończywszy. 1 maja o godzinie 10 zapraszamy na turniej tenisa ziemnego Grand Prix Brodnicy 2019. Godzina 12. Wspólne odśpiewanie hymnu Unii Europejskiej z okazji 15. rocznicy wejścia Polski do Unii Europejskiej. Godzina 12:15. Rozpoczęcie gry miejskiej Zjednoczeni dla Europy. 2 maja obchody Dni Flagi Rzeczpospolitej Polskiej i Święta Narodowego 3 maja. Godzina 9:30. Złożenie kwiatów pod pomnikiem wdzięczności. Uroczystość z udziałem kampanii honorowej 4. Brodnickiego Pułku Chemicznego, Pocztów Sztandarowych, delegacji oraz Miejskiej Orkiestry Dętej. Godzina 10. Uroczysta msza święta w intencji Ojczyzny. Godzina 11. Uroczystość z okazji Dnia Flagi Rzeczpospolitej Polskiej z udziałem żołnierzy 4. Brodnickiego Pułku Chemicznego, Pocztów Sztandarowych oraz Miejskiej Orkiestry Dętej. Od godziny 15 do 20 Święto Kolorów. 3 maja, godzina 16. Koncert piosenek Krzysztofa Klenczona w wykonaniu zespołu Klenczon Project. 4 maja, godzina 14. Rozpoczęcie nocnej tanecznej majówki. 5 maja, godzina 16. Koncert charytatywny na rzecz Hospicjum Domowego Światło, filia w Brodnicy. 8 maja odbędzie się 74. rocznica zakończenia II wojny światowej. 11 maja, godzina 9, 10. otwarty turniej w tenisie stołowym o Puchar Burmistrza Brodnicy. 11 maja od godziny 15 odbędzie się również trzeci festyn Małych Ojczyzn. Jak co roku imprezie będzie towarzyszyć wiele atrakcji. Występy taneczne, prezentacje artystyczne, konkursy i zabawy sportowe, Wesołe Miasteczko i Festiwal Baniek Mydlanych, a na koniec występ gwiazdy Czadoman. Organizatorami wydarzenia są Gmina Miasta Brodnicy, Powiat Brodnicki, Gmina Brodnica, Gmina Bobrowo, Gmina Świedziebnia oraz Gmina Zbiczno. Zapraszamy.